Czytanie z księgi Nehemiasza. Kapłan Ezdrasz przyniósł prawo przed zgromadzenie, w którym uczestniczyli przede wszystkim mężczyźni, lecz także kobiety oraz wszyscy inni, którzy byli zdolni słuchać. I czytał z tej księgi, zwrócony do placu znajdującego się przed bramą wodną. Od rana aż do południa przed mężczyznami, kobietami i tymi, którzy mogli rozumieć, a uszy całego ludu były zwrócone ku księdze prawa. Pisarz Ezdrasz stanął na drewnianym podwyższeniu, które zrobiono w tym celu. Ezdrasz otworzył księgę na oczach całego ludu. Znajdował się bowiem wyżej niż cały lud, a gdy ją otworzył, cały lud powstał. I Ezdrasz błogosławił Pana, wielkiego Boga, a cały lud, podniósłszy się ręce, odpowiedział: Amen, Amen. Potem oddali pokłon i padli przed Panem na kolana, twarzą ku ziemi. Czytano więc tej księgi, Księgi Prawa Bożego, dobitnie, z dodaniem objaśnienia tak, że lud rozumiał czytanie. Wtedy Nehemiasz, to jest namiestnik, oraz kapłan pisarz Ezdrasz, jak i lewici, którzy pouczali lud, rzekli do całego ludu: Ten dzień jest poświęcony Panu, Bogu waszemu. Nie bądźcie smutni i nie płaczcie. Cały lud bowiem płakał, gdy usłyszał te słowa prawa. I rzekł im Nehemiasz: Idźcie, spożywajcie potrawy świąteczne i pijcie słodkie napoje. Poślijcie też porcję temu, który nic gotowego nie ma, albowiem poświęcony jest ten dzień Bogu naszemu. I nie bądźcie przygnębieni, gdyż radość w Panu jest waszą ostoją. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Słowa Twe, Panie, są duchem i życiem.
Słowa Twe, Panie, są duchem i życiem.
Prawo Pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę. Świadectwo Pana jest pewne, nierozważnego uczy mądrości. Jego słuszne nakazy radują serce, Jaśnieje przykazanie Pana i olśniewa oczy.
Słowa Twe, Panie, są duchem i życiem.
Bojaźń Pana jest szczera i trwa na wieki. Sądy Pana prawdziwe, wszystkie razem słuszne. Niech znajdą uznanie przed Tobą słowa ust moich i myśli mego serca. Panie moja opoko i mój Zbawicielu.
Słowa Twe, Panie, są duchem i życiem.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, podobnie jak jedno jest ciało, choć składa się z wielu członków, a wszystkie członki ciała, mimo iż są liczne, stanowią jedno ciało. Tak też jest i z Chrystusem. Wszyscy bowiem w jednym duchu zostaliśmy ochrzczeni, aby stanowić jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy to niewolnicy, czy wolni. Wszyscy też zostaliśmy napojeni jednym duchem. Ciało bowiem to nie jeden członek, lecz liczne członki. Jeśli by noga powiedziała, ponieważ nie jestem ręką, nie należę do ciała, czy wskutek tego rzeczywiście nie należy do ciała? Lub jeśli by ucho powiedziało, ponieważ nie jestem okiem, nie należę do ciała, czyż nie należałoby do ciała? Gdyby całe ciało było wzrokiem, gdzież byłby słuch? Lub gdyby całe było słuchem, gdzież byłoby powonienie? Lecz Bóg, tak jak chciał, stworzył różne członki, rozmieszczając każdy z nich w ciele. Gdyby całość była jednym członkiem, gdzież byłoby ciało? Tymczasem są wprawdzie liczne członki, ale jedno ciało. Nie może więc oko powiedzieć ręce, nie jesteś mi potrzebna, albo głowa nogom, nie potrzebuję was. Raczej nawet niezbędne bywają dla nas ciała te członki, które uchodzą za słabsze, a te, które uważamy za mało godne szacunku, tym większym obdarzamy poszanowaniem. Tak przeto szczególnie się troszczymy o przyzwoitość wstydliwych członków ciała, gdyż wobec tych, które nie należą do wstydliwych, nie istnieje taka potrzeba.
Lecz Bóg tak ukształtował nasze ciało, że zyskały więcej szacunku członki z natury mało godne czci, by nie powstawało rozdwojenie w ciele, lecz żeby poszczególne członki troszczyły się o siebie nawzajem. Tak więc, gdy cierpi jeden człowiek, wspólnie cierpią wszystkie inne. Podobnie, gdy jednemu członkowi okazywane jest poszanowanie, współradują się wszystkie członki. Wy przeto jesteście ciałem Chrystusa i poszczególnymi Jego członkami. I tak ustanowił Bóg w Kościele naprzód apostołów, powtórę proroków, po trzecie nauczycieli, a następnie tych, co mają moc czynienia cudów, potem tych, którzy uzdrawiają, którzy wspierają pomocą, którzy rządzą, którzy przemawiają rozmaitymi językami. Czy wszyscy są apostołami? Czy wszyscy prorokują? Czy wszyscy są nauczycielami? Czy wszyscy mają moc czynienia cudów? Czy wszyscy posiadają łaskę uzdrawiania? Czy wszyscy mówią językami? Czy wszyscy potrafią je tłumaczyć? Oto Słowo Boże. Alleluja!
Alleluja,
Alleluja!
Alleluja,
Alleluja! Pan posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność.
Alleluja, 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 Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Wielu już starało się ułożyć opowiadanie o zdarzeniach, które się dokonały pośród nas, tak jak nam je przekazali ci, którzy od początku byli naocznymi świadkami i sługami Słowa. Postanowiłem więc i ja zbadać dokładnie wszystko od pierwszych chwil i opisać Ci po kolei, dostojny Teofilu, aby się mógł przekonać o całkowitej pewności nauk, których Ci udzielono. W owym czasie powrócił Jezus mocą ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy. On zaś nauczał w ich synagodze, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował.
W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, znalazł miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Począł więc mówić do nich: dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, tak otworzyłeś księgę proroka Izajasza i przeczytałeś to, co do Ciebie się odnosiło. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił. A my wiemy, że zanim Duch Pański spoczął na Ciebie, by głosić światu, to wpierw tenże Duch Pański spoczął na Twojej Matce Maryi. Tak, to za sprawą Ducha Świętego Twoja matka Cię poczęła. I też ta Twoja matka jest tutaj obecna przy Tobie już jak w każdy wieczór sobotni jej poświęcony. Do niej się zwracamy. Maryjo, prosimy Cię, Ty najlepiej rozumiesz swojego Syna, wiesz, co chce nam powiedzieć. Najlepiej też wsłuchujesz się w Ducha Świętego, którego dzisiaj nam posyła i Twój Syn <clears throat> wraz z Ojcem. Prosimy Cię, podsuwaj nam te swoje myśli, byśmy zrozumieli, to, co Twój Syn chce nam dzisiaj powiedzieć. I w ogóle byśmy zrozumieli wszystkie te słowa, które dzisiaj usłyszeliśmy. I tak przechodzimy do pierwszego czytania. Akcja ma miejsce po niewoli babilońskiej. Garstka ludzi narodu wybranego ostała się. No i jak zaczynają to nowe życie po niewoli, od słuchania Słowa Bożego. No niestety trzeba było niewoli, żeby naród wybrany znowu się otworzył na Słowa Boga. No i co to na nasze czasy oznacza? Czy otwieramy się na Słowo Boże? A może trzeba? Może trzeba. Czegoś w rodzaju niewoli, oczywiście, której nie chcemy, nieszczęścia, po to byśmy się ocknęli i zaczęli słuchać Boga. I tego to, Panie Jezu, dzisiaj stoimy przed Tobą świadomi różnych nieszczęść, które już są, których też się spodziewamy. Tak, wielu ludzi ma takie poczucie niepewności jutra. I Panie Jezu, nie czekając na niewolę, już teraz chcemy się na Ciebie otworzyć. Przemawiaj. A Ty mówisz, ale słuchajcie mnie. Dajcie mi okazję do tego, bym do was mówił. No i tutaj jesteśmy na Eucharystii. A Ty nam powiadasz, ale stąd pójdziecie, nie zapomnijcie o mnie. Znamienne jest, że najpierw było czytane Słowo Boże, a potem dopiero tenże lud zaczął spożywać potrawy świąteczne, pić słodkie napoje. No a jak dzisiaj świętuje się nawet święta kościelne, niedzielę, odnosi się wrażenie, jak gdyby podtrzymuje się tradycję spożywania pokarmów. My wiemy, były święta Bożego Narodzenia. Och, jakie piękne zwyczaje, jeśli chodzi o potrawy, które muszą być.
No i tak oto w wielu rodzinach te święta sprowadzane do spożywania pokarmów. Nawet jeszcze niedzielę, tak się świętuje, musi być wypoczynek. A żeby wypoczynek był pełny całą niedzielę, to wprowadzono właśnie świętowanie niedzieli w sobotę wieczorem, żebyśmy mieli niedzielę wolną na zabawy. Oczywiście idea sobotniej mszy świętej zrodziła się, kiedy ludzie w niedzielę musieli pracować całą niedzielę, no i wtedy Kościół zgodził się na to, żeby tę mszę świętą niedzielną móc przeżywać w sobotę wieczorem. No i to pozostało po dzień dzisiejszy, aczkolwiek nie zawsze o tym się pamięta, że niedzielę, jak tylko można, winniśmy świętować dosłownie w niedzielę. Ale Panie Jezu, no właśnie rozważamy czytania, które przypadają na niedzielę, na tym się koncentrujemy. I właśnie uczysz nas, żebyśmy dawali pierwszeństwo Słowu Bożemu przed Słowem ludzkim. I tutaj znowu, co to oznacza na dzisiejsze czasy? Tak, wiele słuchamy tego, co mówią ludzie. Bardzo na serio to bierzemy. A to, co Ty mówisz, no właśnie, jest w tej chwili wystraszeni jesteśmy wszyscy chorobami już istniejącymi, czy nam jeszcze bardziej zagrażającymi. No i o tym się gada. Co o tym się gada? A Słowo Boże to nie jest tylko nauczka, jak mamy być zdrowymi na tym świecie, ziemi, ale jak mamy żyć, żeby dostać się do nieba. No i właśnie, to wymaga czytania Słowa Bożego, rozważania tego Słowa, mówienia o tym Słowie. No i znowu tutaj zawsze te same pytania, jakie padają. Ile czasu poświęcamy na słuchanie Słowa Bożego, na medytowanie Słowa Bożego, rozmowy o Słowie Bożym przy stole, tak, w naszych rodzinach. Jakie jest miejsce tego Słowa Bożego i jak tego Słowa Bożego słuchamy? Tak, Panie Jezu, prosimy Cię o Ducha Świętego, byśmy, jak wyjdziemy stąd, potrafili i chcieli to słowo czytać. Pomyślmy, zapewne jest w naszej rodzinie Pismo Święte, jak często po nie sięgamy, czy czytamy. I nie takie postanowienia wzbudzą się w nas, byśmy tego słowa chcieli słuchać. I to właśnie oznacza praktykować wiarę, którą wyznajemy. Módlmy się za wszystkich chrześcijan, by Pismo Święte było w ich życiu najważniejszą księgą. Ciebie prosimy.
Módlmy się za papieża, biskupów, kapłanów, aby szerzyli Ewangelię na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w szczególności za kapłanów posługujących w tej parafii Łaziska Górne, aby wpatrzeni w Maryję, czując się jej własnością, z wielkim oddaniem, całkowitym oddaniem starali się realizować swoje kapłańskie powołanie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące, zwłaszcza za te, o których nikt nie pamięta, żeby się szybko dostały do nieba. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za moją siostrę Alinę na pamiątkę jej urodzin, oby Pan Bóg zechciał wziąć ją do grona swoich świętych. No i jeszcze módlmy się teraz, druga intencja, za wszystkie moje wnuczęta, obecne i nieobecne, aby Bóg je utrzymał w zdrowiu i chowały się na chwałę Bogu i rodzicom. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię za wszystkie babcie i wszystkich dziadków. Obdarzaj ich siłą, zdrowiem i miłością ze strony wnuków i dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlimy się o wzmocnienie wiary, nadzieży i miłości w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas,
Panie, o złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i o szybki triumf Najświętszych Serc Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za młodzież i dzieci, aby nigdy nie odeszli od wiary i byli silni w wierze. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej i Matki Bożej za grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.